Witam Was serdecznie w kolejnym patrolu fotograficznym podczas rykowiska. Dzisiaj Richmond Park z rańca jest potężna mgła, mamy piękne, bezchmurne niebo i jest dziewięć stopni Celsjusza. Na łące dzisiaj nie ma byków, za to mamy piękny harem tutaj w tym właśnie oto lesie. Byk ryczy, łanie sobie skubią gałązki, więc idziemy zobaczyć, co tam u nich słychać. Tam przede mną jest jakieś piętnaście łani z młodymi. Tutaj część stada już przeleciała. A jeszcze tam głęboko, głęboko słychać byka, który się odzywa co jakiś czas. Miejmy nadzieję, że załapie się jeszcze na wschód słońca, kiedy te łanie zdecydują się w końcu wylecieć na tą łąkę. W tym okresie byki przestają tak naprawdę jeść. Teraz tylko ryczą i kupulują, <laughs> od czasu do czasu popijając wodę. Za to łanie na okrągło spożywają pokarm i to jest jedyny moment, kiedy mogą tego byka wywabić z tego gęstego lasu. Miejmy nadzieję, że zdąży się załapać jeszcze na resztki wschodu słońca i może uda mi się cyknąć fajną fotkę, jak ryczy w tej mgle na tle łani. Zjawiła się ekipa. Z lewej strony wyleciały trzy młode byki. Ten największy dalej buszuje, walczy z krzakami z tyłu za plecami moimi. A po prawej stronie pokazało się następne statko jeleni. Już nawet te najmłodsze byki porykują. Mają donośniejsze dźwięki niż te większe. No, zobaczymy, jak wpadnie tutaj zaprowadzić porządek gościu. Póki co walczy z krzakami tam głęboko w lesie. Nie chcę tam wchodzić, żeby go nie spłoszyć oraz tych innych łani. Miejmy nadzieję, że niedługo się pokaże na łące. Jest i gościu. No i chyba wychodzi. Tak naprawdę to leci za łaniami. Ale dobre i to. No, taki jeden ze starszych byczków.
No. Jak to mówią, cierpliwy to i kamienie zgotuje. Zaraz zaprowadzi porządek tutaj w stadzie, rozgoni te młodsze byki. Jest siódma trzydzieści i nadal mamy dziewięć stopni Celsjusza. Jest to doskonały moment, aby zrobić zdjęcie wylatuj-, wylatującej pary z nozdrzy tych jeleni. Tak na przykład możecie zobaczyć na tym zdjęciu. Byk ryczy cały czas. Po prawej walczą sobie młodziaki. Tam daleko pod drzewami mamy ogromne stado łani. I tutaj nam się też zrobił dosyć potężny tłok. No jest jeden byk, największy. Tutaj jeszcze maleństwa piją mleko. Także jest ciekawie. I nie ma żadnych ludzi. Nie ma fotografów. Jest środa. Dziwna trochę. A może są zupełnie z innej strony parku.
Cel na dzisiaj osiągnięty. Jest godzina dziesiąta. Słonko wysoko stoi, także mamy bardzo ostre światło i te zdjęcia już nie będą takie klimatyczne. Pora zawijać się do domu i zmontować dla Was odcinek. A ja zapraszam Was do następnego patrolu fotograficznego. See ya!